Natomiast jeżeli chodzi o pana prezydenta, to dobrze, że zaczął się zajmować bieżącą polityką między jedną ustawką w lesie a drugą, bo to znaczy, że zobaczył, na czym polega potencjalnie rządzenie. Więc cieszymy się, że pan prezydent e, zaczyna e, być w realnej polityce. Ja mogę o panu prezydencie powiedzieć coś takiego. Wie pan, e, pan prezydent zawetował dwadzieścia ustaw.
Ale podpisał sto trzydzieści sześć, jak mówi w tym wywiadzie.
Tak, ale zawetował dwadzieścia ustaw, czyli najwięcej z dotychczasowych prezydentów, zajęło mu to, nie wiem, z pół roku. Pan prezydent postanowił walczyć.
No ale pan teraz jest marszałkiem, więc odniósł.
Postanowił walczyć. Zobaczymy, co z tej walki wyjdzie. Ja mam dystansik.
Ustawy, które są dobre dla Polski, niezależnie od tego, jakie środowisko je przygotowało, podpisuje, mówi prezydent Karol Nawrocki. I myślę, że tego mógłby nauczyć się nowy marszałek Sejmu. Dobre rozwiązania powinny zostać poddane rzeczowej dyskusji w polskim parlamencie. Marszałek nie ma konstytucyjnego prawa weta, może tylko mrozić projekty.
Prezydent nie ma wiedzy na temat tego, co wysyła do Sejmu. Więc mówienie przez pana prezydenta, że cokolwiek jest mrożone, jest po prostu nieprawdą. Ja jeszcze nie zamroziłem panu prezydentowi żadnej ustawy, natomiast, natomiast, natomiast pan prezydent za moich czasów e, zawetował pięć, za pana Szymona Hołowni piętnaście.
A zamrozi pan jakąś? Ale prezydent mówi, że pre- prezydent chce pracować nad tymi ustawami, chce rozmawiać.
A, a jeżeli prezydent mówi, jeszcze, jed, jeszcze jedną rzecz panu, jeszcze jedną rzecz panu powiem. Niech pan nie wierzy w te bzdury, bo jeżeli prezydent mówi, blokuje,
Tak, panie marszałku. Prezydent wybrany przez dziesięć milionów Polaków chce być częścią procesu ustawodawczego.
no tak, ale dziesięć milionów Polaków myślało inaczej, a część nie poszło do wyborów. E, proszę pana, jeżeli pan prezydent e, e, mówi, że odrzuca tylko złe ustawy, to niech mi pan powie. Panie prezydencie, pytam się pana, co złego było w ustawie, która tworzyła pierwszy od dwudziestu pięciu lat Park Narodowy? Proszę pana, proszę pana, to absurd.
Prezydent powiedział, prezydent powiedział, że to był przykład dobrej współpracy.
To są bzdury. E, a co było z, z, z ustawą łańcuchową? Jaki, jaka jest przyczyna tego? Wie pan, przychodzi taki, przychodzi taki pan, który jest szefem e, kancelarii prezydenta do Sejmu.
Panie marszałku, Paweł Szefernaker. Nie, dobrze, Sejmu, to kancelarii prezydenta.
Nie, nie, on chyba jakoś inaczej, on chyba się jakoś inaczej nazywa.
Dobrze.
I muszę panu powiedzieć tak, on ma piętnaście minut, bo tam zgodnie z artykułem ma prawo do piętnastu minut. Z czego?
Chodzi panu o Zbigniewa Boguckiego, tak?
Siedem, proszę pana, siedem minut to jest o tym, jak pan premier Donald Tusk spotykał się w Sopocie na molo z Putinem. Siedem minut jest o mojej przeszłości politycznej, a jedna minuta, proszę pana, jest o psach. Wie pan co? Psy mają żal po prostu. Psy mają o to żal. To jest w ogóle bez sensu. Nie można bez przerwy, robiąc politykę, bez przerwy popychać państwa do przodu, bo się nie da rady. Ja zawsze mówię do pana prezydenta, panie prezydencie, popsuć jest łatwo.
Ale
Pytanie jest takie, co pan zbudował? Która pana ustawa przeszła przez Sejm?
to jak te ustawy powinny przez prezydenta wysyłane wyglądać?
Powinno być dobre.
A są złe?
Tak.
A co jest z nich złego?
Proszę pana, to po co żeśmy poprawki do trzech ustaw wysłali, żeby te wnioski zostały uzupełnione. Ja zresztą mam propozycję dla pana prezydenta. Nie ma pan specjalistów od pisania ustaw? My panu pomożemy. Nikt nam nie będzie mówił, jak się kochać, jak żyć i w co wierzyć.
Panie marszałku, to jest bardzo...
Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, co mówię.
Panie marszałku, to jest bardzo... To jest